Wobec Węgier na przykład teraz minister Sikorski podjął taką decyzję o wezwaniu ambasadora do kraju i celowo obniżeniu rangi reprezentacji do poziomu chargé d'affaires, tak? I to jest sygnał polityczny. Natomiast dlaczego to zrobił wobec 50 innych państw, w tym najbardziej dla nas sojuszniczych, jakim są Stany Zjednoczone?
A nie sądzi pan, że ci politycy, ci przedstawiciele tych krajów nie mają źródeł w Warszawie?
No nie mamy w Berlinie, nie mamy w Madrycie, nie mamy w Rzymie, no naprawdę.
Dobrze wiedzą, że to jest kwestia sporu między rządem a prezydentem.
No,
Że to nie jest jakby gest nieprzyjazny wobec danego kraju.
a wie pan, ja rozumiem, że oni mają wiedzę, z czego to się wynika, natomiast często mówią, ale co nas to obchodzi? Nie macie ambasadora. Czy my mamy też swojego ambasadora wycofać z Warszawy, bo u was minister Sikorski sabotuje decyzję prezydenta, czy konstytucyjne uprawnienie? Jest pewnego rodzaju zasada wzajemności. Skoro my mamy u was ambasadora, to wy powinniście mieć u nas. Co innego, gdyby ten spór trwał tydzień, dwa czy miesiąc, ale on już trwa rok. Ponad półtora roku. Tak? Od kwietnia zeszłego.
Pytanie, kto powinien się cofnąć?
No może trzeba po prostu zacząć przestrzegać prawa. Taką mam propozycję dla ministra Sikorskiego.